Połowa listopada, opony zimowe założone. Zaczynamy jazdę. Lecimy. Siemanko widzowie. Z tymi oponami to tak naprawdę żartowałem, żeby ktoś czasem nie brał tego na serio. Ale już najwyższy czas, bo koniec listopada, żeby przygotować motocykl do zimowania. Więc tak naprawdę ostatnia krótka przejażdżka, można powiedzieć, na stację benzynową, aby zatankować do pełna motocykl i pełny zbiornik pozostawić do wiosny. Także pierwsza zasada zimowania motocykla, którą zawsze praktykuję, to tankowanie motocykla pod korek i zostawienie z pełnym bakiem do wiosny. Dzięki temu gdzieś tam w zbiorniku nie zacznie nam się pojawiać korozja i tak dalej i tym podobne. Także tankujemy. Dobra, motocykl mamy zatankowany, więc drugą zasadą, którą zawsze praktykuję podczas zimowania motocykla, jest postawienie go na stojaku. Ja mam stojak z firmy X L Moto, bardzo lekki jest to stojak. W zestawie są wszystkie końcówki pod wahacz, pod przednie zawieszenie, także można sobie dowolnie przekładać na szerokość również. Jest wąska końcówka oraz szeroka. Niestety u mnie w garażu nie ma zbyt wiele miejsca, dlatego podstawiam jeden stojak. Natomiast pod przód zawsze podkładam styropian, żeby gdzieś tam na czymś miękkim, nie bezpośrednio na posadzce ta opona sobie stała.
Dzięki temu przez ten okres postoju te opony nam się nie odkształcą i zachowają swój kształt. Powiem wam, że jak na końcówkę listopada to jest bardzo ciepło. Już nie pamiętam, żeby taka pogoda była w listopadzie. I żebym jeździł w ogóle w listopadzie, to jest, kurczę, powiem wam coś niezwykłego. No dobra, lecimy dalej. Trzecia zasada, którą warto zrobić, to oczywiście zadbać o czystość motocykla, żeby gdzieś przez tą zimę nie stał nam jakiś ufajdolony w błocie, w muchach jakiś, tylko po prostu wyczyścić go sobie na zimę. Najlepiej jeszcze zabezpieczyć lakier jakimś woskiem. Warto też wyczyścić łańcuch. Ja łańcuch czyszczę zawsze naftą świetną. Bardzo fajnie schodzi ten brud z łańcucha jakimś pędzelkiem i naftą świetną. I smaruję go sobie zawsze na, na zimę, żeby jak przyjdą już te ciepłe temperatury wiosną, mieć napęd gotowy do jazdy. Tu wrzucę wam też zdjęcie, e, jakiego smaru używam do łańcucha już od bardzo dawna. Jest to smar ProChain. Ta, nie brudzi tak felgi, też jest e, cenowo bardzo dobrze wychodzi, także polecam. Tutaj wam wrzucę gdzieś zdjęcie u góry e, tego smaru. Kolejna rzecz, kolejna zasada zimowania motocykla to sprawdzenie wszystkich płynów eksploatacyjnych, to znaczy czy nic tam nie ubyło, jeżeli ubyło, uzupełnić, ewentualnie sprawdzić, czy jakichś tam gdzieś wycieko-, wycieków nie ma. Ja też zawsze w zimę co rok wymieniam sobie olej w silniku. Zawsze stosuję olej Valvoline dziesięć W czterdzieści. Też wam gdzieś tutaj może wrzucę. Sprawdzony, nigdy nie miałem z nim problemów. Też cenowo wychodzi korzystnie. Także mogę wam to polecić, ten olej.
No i cóż, ostatnia rzecz, którą ja zawsze sobie stosuję, ostatnia zasada, to podładowanie akumulatora tak raz na miesiąc. Raczej nie praktykuję przepalania motocykla, bo to mija się w ogóle z sensem. Wystarczy spokojnie raz na miesiąc sobie ten akumulator doładować. Jeżeli już ktoś bardzo chce przepalać, to najlepiej odpalić go, żeby aż się nagrzał i włączyły się wentylatory. Chyba tyle z takich zasad, które są najbardziej istotne przy zimowaniu motocykla. Można by było jeszcze ten motocykl przykryć jakimś tam specjalnym kombinezonem, płachtą, prześcieradłem. Ja nie przykrywam. Ale jeżeli ktoś ma miejsce postojowe narażone na jakieś tam moc-, mocne zakurzenie, zawilgocenie i tak dalej, można przykryć oczywiście jakimś tam pokrowcem. Także chyba tyle. Widzimy się na motocyklu już w przyszłym sezonie. Także tyle ode mnie. Na razie i do zobaczenia w przyszłym sezonie. Hejo!